I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side.
Na początku tego filmu chciałbym zadać pytania. Czy chciałbyś, żeby Iwona zaszła w ciążę? Jeśli tak, to z kim? Z Wojtkiem czy z Irkiem? Pomysłodawcą tego odcinka jest Embuszka. Gdyby Iwona miała zajść w ciążę z Irkiem, to na pewno załamałaby się, bo chłopak ciągle odwala jakieś krzywe akcje i nie chciałaby takiego ojca dla swojego dziecka. Dziewczyna również bałaby się tego, że będzie taką samą matką jak jej rodzicielka. Na pewno myślałaby o tym, żeby Ctrl Alt Delete. Za to Irek byłby święcie przekonany, że to dziecko Wojtka, bo z nim go zdradziła. Zapewne odwalałby jeszcze większe maniany niż dotychczas i nie miałby zamiaru bawić cudzego dziecka. Jeśli Iwona zaszłaby w ciążę z Wojtkiem, to zapewne też bałaby się o to, jaką będzie matką, ale Wojtek jest dojrzalszy od Irka i zapewne przekonałby ją, że będzie dobrze. Może z czasem Małkowska zaczęłaby się cieszyć z takich obrotów spraw. Za to Wojtek nie wiadomo, jakby poszedł do roli ojca, bo w zasadzie nie wiadomo, czy ma ze swoją żoną dzieci, bo o tym nie wspomniano w serialu, ale jeśli serio kocha Iwonę, to na pewno byłby najszczęśliwszym facetem na ziemi. Za to ojciec Oli to chyba dostałby ślinotoku. Chciałby za wszelką cenę zrujnować jego karierę, bo przecież nie wróci do jego córeczki.